Polska Tygodniówka w Radiu Near 90.3 FM. Ze mną już zapowiadany gość Dariusz Jasiński. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witaj, Tomku.
Ci wszyscy, którzy słuchają Polskiej Tygodniówki, doskonale wiedzą, że dużo i namiętnie mówimy o cyberprzestrzennym magazynie, to co w sieci, czyli kontury.net, ale również mówimy o tym, że już lada chwila pojawi się pierwszy numer kwartalnika Kontury. Kiedy możemy się spodziewać rynkowej premiery, Darku?
Planowaliśmy na połowę marca. Niestety troszeczkę nam się pokomplikowały sprawy i prawdopodobnie numer pojawi się na samym początku kwietnia. Także będziemy mieli dwutygodniowy poślizg. Jednak na początku kwietnia już nie powinno być problemu. Będzie dostępny w sprzedaży. Na razie powinien być na naszej stronie i w kilku zaprzyjaźnionych sklepach internetowych. Pracujemy nad tym, żeby pojawił się również w normalnej dystrybucji.
Są na to szanse? Bo
Szczerze mówiąc, będzie o to bardzo ciężko. Będziemy musieli włożyć troszeczkę wysiłku, żeby coś uzyskać. Na razie wygląda to nieciekawie, przyznam szczerze, ale tak to już jest w Polsce z monopolem dystrybutorów.
mamy nadzieję, że wszystko skończy się dobrze, zwłaszcza że na przykład w takim miejscu jak Dublin i Salonik Polska Prasa Książka będzie dostępna dla tych wszystkich polonusów i słuchaczy i słuchaczek Polskiej Tygodniówki, którzy będą chcieli przeczytać. Co skłoniło ciebie i Radka Chmielewskiego, który ci partneruje, do tego, aby stworzyć kolejne pismo, które podejmuje tematykę i muzyki, i poezji, i tego, co dzieje się wokół nas, z szerokim uwzględnieniem aspektu kulturalnego?
Tak naprawdę wszystko zaczęło się dużo wcześniej. Mniej więcej 2 lata temu powstało pismo Doza, które miałem przyjemność współredagować. Byłem tam redaktorem zajmującym się muzyką i filmem. Później awansowałem na zastępcę redaktora naczelnego. I to pismo uświadomiło mi, że tak naprawdę na rynku jest luka. Jest sporo pism rzeczywiście kulturalnych, stricte kulturalnych, ale nie ma pism, które o kulturze mówiłyby w sposób bardziej przystępny. Takich dla szarego człowieka, który tak naprawdę kultury się bardzo boi, słowa kultura. Chcielibyśmy... Doza niestety upadła. Wydawca się wycofał. Pomyślałem właśnie wtedy o Radku, który prowadził firmę informatyczną. Zapytałem się go, czy nie zechciałby wejść w wydawanie pisma. Powiedział, że oczywiście Doza mu się bardzo podobała, pomysł był świetny, ale pismo pod warunkiem, że będzie do niego dokładana płyta. Tak też zrobiliśmy. Do konturów dokładana jest oczywiście płyta z muzyką, z grafiką, z multimediami, również z multimediami dla dzieci. To jest, mam nadzieję, dosyć ciekawą kwestią. W każdym bądź razie właśnie chcieliśmy stworzyć takie pismo, które dotarłoby do zwykłego, przeciętnego Kowalskiego, który od czasu do czasu lubi sobie coś przeczytać, posłuchać dobrej muzyki, troszkę innej niż ta, która męczy nas już troszeczkę w popularnych rozgłośniach radiowych.
Mhm. Dokładnie, to jest to cały czas, o czym powtarzamy, o czym mówimy w Radiu Wnet i w Polskiej Tygodniówce. Powiedz mi taką rzecz, czy już można powiedzieć o sukcesie portalu kontury.net, bo z tego, co ja wiem przynajmniej, patrząc na moich polonusów na Szmaragdowej Wyspie, coraz więcej osób wchodzi i czyta sobie i artykuły, i recenzje, i wywiady, i również to wszystko, co dzieje się na rynku muzycznym. Twoja ocena i jak to wygląda od strony statystyk?
Tak naprawdę jak na sytuację, w której jesteśmy, kiedy tak jeszcze nie ma pisma i dopiero startujemy, istniejemy tak naprawdę z portalem dopiero od listopada. Myślę, że wyniki wejść indywidualnych, które sobie podglądamy praktycznie codziennie, są coraz lepsze. Zaczynamy powoli wyprzedzać inne portale, które już są na rynku troszkę dłużej od nas, więc myślę, że nie jest tak źle. Natomiast jeszcze zdajemy sobie sprawę, że jest dużo niedociągnięć. Sama strona jeszcze nie jest tak naprawdę do końca skończona. Jeszcze dużo z nią trzeba zrobić.
Mhm.
Artykułów też jest troszkę za mało, bo pojawiają się 1, 2 dziennie. To za mało jak na nasze marzenia. Myślę jednak, że z czasem i dziennikarzy piszących dla nas będzie coraz więcej i tych artykułów będzie też coraz więcej i będą coraz ciekawsze. Mamy już kilka swoich stałych numerów na portalu, to jest między innymi Barbary Gabrysz cykl Między Wierszami, który mówi o tekstach piosenek.
Mhm.
Jest Herman Żatuchin, który przybliża nam ciekawe filmiki z YouTube'a dla troszeczkę młodszego chyba pokolenia.
Dokładnie.
W środę staramy się zawsze pokazać coś ciekawego, <laughs> również dzięki Tobie, z dziedziny muzyki, ciekawe wywiady. Piątek w tej chwili powinien być już poświęcony filmowi.
Mhm.
Mamy nowego człowieka, który będzie się zajmował właśnie filmem. Także powolutku będziemy się rozwijać. Myślę, że z czasem te wyniki będą jeszcze lepsze i będą takie, o jakich marzymy.
Ja myślę, że uda się też coś zrobić, jeżeli chodzi o sprzedaż samego pisma, z tego względu, że jest też sporo małych, niezależnych księgarek i być może, kto wie, trafimy tam przez naszego zaprzyjaźnionego Rafała Czechorowskiego. Dziękuję pięknie. Moim Państwa gościem był Dariusz Jasiński, szef, duch sprawczy kwartalnika Kontury.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie, dziękuję ślicznie.
Również pozdrawiam, dziękuję.